Cześć, z tej strony Romeo, zapraszam was na kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj zaczniemy od budowy małego domku. Chcę wam pokazać, jak można w łatwy sposób zbudować coś tak naprawdę fajnego. O, tu mam troszkę gratów przygotowany. Przygotowałem też skrzyneczkę z y, zasobami. Proszę bardzo, domek jest niewielki, ale będzie fajny. Będzie fajny i ładny. Pomogą nam przy tym mody. Tu mamy skrzyneczkę naszą. Generalnie tak. Użyjemy do tego jakiegoś koloru, terakota albo ten cement po prostu. I generalnie tak sobie myślałem, co by się tu fajnie wkomponowało. Tam mamy czerwoną terakotę. Tu mamy białą, jak dobrze pamiętam. Tak, biała. No i ten domek, myślałem, żeby był taki kontrast, dosyć kolorowo. Tutaj troszkę kwiatków jest, to, to po prostu chyba użyjemy żółtej. Nie chciałem cementu, bo to troszkę zbyt bardzo jaskrawe. No i zobaczymy, jak wyjdzie. Także bierzemy się do roboty. Proszę bardzo, przygotowany i będzie fajnie. Przygotowany. Tutaj musimy sobie jeszcze, o, wstawić coś takiego. Tutaj będą drzwi, będą okienka. Także domek jest naprawdę łatwy. Polecam sobie taki domek postawić, coś podobnego, poobracać, coś pododawać, jakieś dach, nie dach. Także naprawdę fajna sprawa. Okienka będą małe. Widzicie? O, już tu coś przypomina, nie? <laughs> To jest naprawdę, no naprawdę dość prosty w budowie. Także zrobimy sobie dach. Da, z dach zrobimy z modów, rzecz jasna. Ale jeżeli nie macie tych modów, no to po prostu wykorzystajcie zwykłe schody, tak? Generalnie jakby tutaj teraz to zrobić. Mhm. Teraz może sobie tak dobudujemy tutaj. Zaimprowizujemy. O! To jest problem. O! Myślę, że taki daszek będzie spoko. Tutaj się troszkę ciasno zrobi, ale jak tutaj ładnie wszystko ozdobimy, no to myślę, że będzie naprawdę bardzo fajny efekt. Zobaczymy, jak ten dach zaraz tutaj nam wyjdzie. O, proszę bardzo, zakończenie domku w ten sposób. Tak w sumie nieco klasycznie. O, problemy ze schodami. Tutaj nam się to troszkę inaczej wyświetla. A ja chyba mam magnes. Tak, ja mam magnes i te wszystkie itemy yy, tutaj nam ładnie wchodzą. Górna krawędź.
O. Dobra. Coś tu już nam powstaje, także fajnie, cieszymy się bardzo. E, musimy dorobić troszkę, troszkę tego dachu e, z sosny. Jak to się robiło? To się chyba robiło tak. Pach, pach, pach. O, widzicie? Jest chyba tańsze niż schody, nie? To jest chyba tańsze niż schody. Dobra, tak, tak. Wiecie co, ale ten schodek zrobimy tutaj troszkę inaczej. Zrobimy tu troszkę inaczej, ale to za chwilę. No, zrobimy to troszkę inaczej. Teraz weźmy sobie to tu. I najpierw ogarnijmy to. Tutaj chyba połówki damy. Tak, to będą dobre połówki. I robimy połóweczki. Proszę bardzo, domek jest naprawdę prosty. Sami widzicie, jak tutaj się to łatwo robi. No dobra, tu trzeba coś takiego zrobić. Wyłączmy sobie to. I jeszcze komin. O, jakby to tu zrobić? Pana, na, na, na. Jakby to tu zrobić? O. Nie, to może aż tak nie. Widzicie, ile tu zostaje? Robimy sobie tak, tam damy dwa, dwie cegły. Dobra, musimy zrobić dzień. Tak, tak. No, zrobimy sobie takie coś tutaj. Oj, przepraszam najmocniej. Dobra, teraz sobie to zostawimy, to zostawimy, to zostawimy. Nie, to się jeszcze przyda, to się nam nie przyda. Też nie. I potrzebujemy drewna.
Dobra, na razie mamy tyle tego drewna. Eee, więc w sumie wydałoby się więcej, tak? Dałoby się więcej, nie szkodzi. No i co? Zaczyna wyglądać, nie? Pewnie, że tak. Budować, nie gadać. Będzie dobrze. No dobra, mamy już drzwi. Zaraz będą okna, szyby. Ładnie. Ładnie, ładnie. Sami shadery się yy, zmieniają. Zaraz wam pokażę. Zmienimy sobie shadery. Bierzemy w opcję wideo, shader packs i na przykład włączymy to. Troszkę obciąża bardziej kartę graficzną. I no nie, no myślałem, że będzie lepiej, ale one tak ładnie rozmywają, jak widać. Jak widać, jest ładnie rozmyte, ale pokażę wam, jak ten na tych tutaj, proszę bardzo, na których ja tu robiłem. Na tych ja chyba byłem. Apply? Tak. O, na tych jest naprawdę, wydaje mi się, że e, troszkę ładniej te światła wyglądają. Mhm, dobra, tu już coś mamy. Jest fajnie. Można jakieś fajne szafki porobić. Ale tak, zróbmy tak. Zrobimy sobie chyba taki piecyk. Możemy taki piecyk zrobić. Żeby ten piecyk zrobić, musimy zrobić coś takiego. A wiecie co? Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie o, kap. Zrobimy tak, raz, dwa, trzy. Jedno dajemy tu, jedno tu. O nie, znowu nie mam tych płotków śmiesznych. Widzicie? I pokażę wam coś naprawdę fajnego. Dobra, to chowamy tutaj. Sobie damy tu. <laughs> Ja wiem, że to miejsce zajmuje, ale patrzcie, jakie to jest fajne. Ach. Wiecie co? Tu szafki można dać jakieś fajne. I tam tak naprawdę można sobie dać... Eee, można dać sobie, zaraz wam tu zrobię, coś takiego. To sobie schowiemy, to sobie schowamy. Tu, tu, tu.
No, cały czas wyłączam tego jetpacka. O, okej. Dobra, nie jest źle. O, taka mini kuchnia, co nie? Czy kiedyś mówiło kuchnia, kuchnia letnia? I teraz słuchajcie, patrzcie, jaki, jaka to będzie robota. <laughs> Fajne, nie? Taki metalowy komin. Dobra. Domek jest prawie gotowy. Jeszcze tylko potrzebujemy jakieś roślinki. Ja zawsze używam tego, bo jedzenia nam nie zabraknie. <laughs> Jak będziemy sobie tak sadzić, komin tutaj wygląda spoko. Komin tutaj wygląda spoko. No i proszę, domek gotowy. A nie, jeszcze, przepraszam, jeszcze dach. Aha, proszę, mam, mamy tutaj kolegę towarzyszącego. <laughs> Także zaraz mu tutaj mikroapartament. No dokładnie, to jest mikroapartament, no. Mikroapartament. No dobra, udało nam się uporać z tym dachem. Pomógł troszkę kolega nasz. A mianowicie pokażę wam, w czym rzecz, bo był problem tak, że jak stawiamy kilka takich samych daszków z dębu, no to one automatycznie się obrócą. Ale jak stawialiśmy ten, to on obracał się w stronę północ-południe, nie? A tutaj mamy wschód-zachód, więc z tym był problem. Generalnie budowa została zakończona. Proszę bardzo. Udekorować w środku pomógł oczywiście kolega. Zaraz pokażę, jak fajnie wyszło. Zrobił nam, proszę bardzo, nawet tutaj coś takiego. Skrzynka na listy, tabliczkę nawet ponumerował, proszę bardzo. Ja postawiłem japyczową ławeczkę. No i udekorował nam ładnie tutaj, a pokażę wam, o, jak ten dach się obraca. Proszę bardzo, potrzebujemy takie narzędzia. Młotek do dachu, no. Jakoś się nie domyśliłem, ale na szczęście ludzie są pomocni. I prawym, widzicie? Tak nam się domyślnie obracało. Młoteczek jest bardzo fajny. Tutaj oczywiście jest e, latarnia z glowstone'a, e, którą można zrobić na stoliku, który tam mamy w środku. Fajnie to wygląda, co nie? E, komin to jest taki właśnie okap. Tu z tyłu tak wygląda mniej więcej. Oczywiście klas- klasycznie tymi słodkimi jagodami. E, są jeszcze takie fioletowe fajne jagody. O, młotek odstawiam. Tu jest skrzynia endu.
Yy, okap, palenisko, tutaj oczywiście drewniana micha, jakiś talerz z terakoty. No i generalnie jest nawet łóżko tutaj, proszę bardzo. Książki, globus, naprawdę fajne rzeczy. No i łóżeczko. Gdzie? Niby mały dom, ale dużo się mieści. No i jest taki ładny, przytulny, także naprawdę coś fajnego. Polecam. Dwie lampy postawiłem. Ten domek był mniej, był mniej więcej zaplanowany, jak postawić. Tutaj tak spontanicznie budowałem domek, pokażę wam. To jest taki kompletnie spontan, co nie? Generalnie tak. Z tyłu nie wiem, jak to zakończyć. Coś tam się wymyślę, a tutaj po prostu zrobię daszek. Zrobię jakiś taki zwykły daszek yy... i będzie taka wieżyczka. No, ale generalnie jeszcze przygotowuję taki mały, mały projekt. W sumie dla mnie to jest duży projekt. Jak się samemu buduje od ogółu do szczegółu. Generalnie coś takiego. O, zainspirowało mnie zamek yy, średniowieczny z Mine Colonies. I w sumie stwierdziłem, a zapamiętam, jak to wygląda i zrobię coś podobnego, tylko troszkę bardziej po swojemu, nie? No, tak to wygląda. Postawiłem najpierw te filary tutaj, yy, później, później drewniane filary tutaj postawiłem, no i zacząłem tak pomału budować. Nie wiem, czy tutaj jeszcze jakąś wieżyczkę się zbuduje, czy nie, to jest dosyć szerokie, więc może jakiś taki, nie wiem, kompleks dowodzenia. Prądu chyba nie będę tutaj ciągnął. No, ma to być fajne, takie średniowieczne, co nie? E, oczywiście oświetlenia tutaj jeszcze nie mam, tu będzie jedno wejście, tu będzie drugie wejście. E, tutaj ogródek chcę posadzić, na razie zrobiłem takie rzeczy. Myślę, że to dosyć spoko wygląda. Prawie symetryczne, mówię prawie, bo z tej strony jest symetryczne. A tutaj strzeliłem babola, mianowicie tu jest dwa szerokości, a z tej strony jest trzy szerokości. Ale mi to kompletnie nie przeszkadza. Tu jest taka wnęka. Stwierdziłem, że zrobię takie podwyższenie, przedłużenie tutaj. W sumie nie wiem, co tu jeszcze tak będzie dokładnie. To chyba po prostu tak. Nie wiem, jakieś beczki może. Jakąś lampę. Tutaj taki zagajnik posadzony jest. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jeszcze wam coś pokażę fajnego. To jest trochę ciemno, nie? Ja tu dodam takie lampy, redstone się daje. Coś takiego, to wystarczy redstone'em zasilać i, i spoko wygląda. Żeby <laughs> trochę naszą fabrykę rozświetlić. Wymieniłem te tu urządzenia na Ultimate. Troszkę miałem z tym zabawy, ale... O, proszę. Mamy coś takiego nawet. To się chyba wrzucało w... O, tutaj. Wtedy można w ten piecyk. Ten też wymienię potem. O, widzicie? Już udało się troszkę troszkę tego narobić. O, ta skrzynka jest fajna. Pach! I tu sadzonki mam akurat yy, z tego moda Mystical.
Tak to na razie wygląda. Tu jest ta zwykła skrzynia. Tutaj zrobiłem taką skrzynię, o, z tymi dwoma ulepszeniami, aby te materiały budowlane odkładać. O, nawet dach. O, odłożymy sobie to. To nie, to nam się przydaje. Generalnie pokażę wam jeszcze enchantownię. No, tu jest też beczka ulepszona na trzy T, bo tutaj truskawek dużo mam. Robię skrzynię z truskawkami. Pokażę wam to fajnie, naprawdę przyozdabia. O, proszę bardzo, jak to wygląda, nie? Dosyć fajnie. No, tu są skrzynie właśnie. Z marchewkami, z truskawkami. Tutaj są marchewki dalej. Gdzieś jeszcze ziemniaki były. Tam pod spodem chyba jeszcze ziemniaki są. O, proszę. No i tak chcę tego nazbierać, trochę zasłonić tutaj. E, a, tu są buraki. O, jeszcze buraki mam. A, to później chyba zniknie. Wieżyczkę dokończyłem, proszę bardzo, z łóżkiem tutaj. Tu są, tu jest jedna książka, tam dwie książki, beczka, nie wiem, soku z gumi jagód. No, na razie tak to wygląda. Także ta wieżyczka jest powiększona też. To tutaj zostawię takie, nie wiem, powiedzmy, królewskie zapasy. Proszę bardzo, robi się coś takiego. To jest fajne, można wrzucać enchanty, ale żeby ściągać te enchanty z przedmiotów, to budujemy właśnie taki enchantment extractor. Tutaj się wrzuca książki. Tu ja oczywiście skonfigurowałem na tej zasadzie, że input i tutaj ustawiam, że top, czyli z tej skrzyni pobiera itemy i on po prostu ściąga enchanty. Tutaj nie ma enchantu, też nie ma enchantu. O, tu jest enchant. On to nam przerabia i wrzuci oczywiście do tej, do, do tej beczki. O. I tutaj po prostu mamy jakąś fajną broń. O, to nam filtruje. I co możemy na miecz wrzucić, nie? Widzicie? Po lewej stronie max level, jaki mamy, nie? To jest siódmy. Ja sobie tak właśnie zrobiłem ten sharpness, bo to do damage'a dosyć ładnie idzie. I czy ja mogę jeszcze? Sharpness pięć, sześć. No sześć mam maksymalnie, a tutaj na mieczu gdzie ja to mam? No pięć mam, także jest, jest jakiś tutaj jakaś z tym e, fajna sprawa, tak? Zbieramy sobie tutaj enchantownię, już oczywiście mam dosyć taką e, fajną, sympatyczną. O, tu książki fajnie ułożyłem, żeby sobie fajnie wyglądało. Aha, ja tu muszę tego. E, jak to się nazywało, ja zawsze zapominam. Lapis. O, niech będzie. A, i można takie książki robić, bo ja te księgi generalnie robiłem. Tome of Weaponry. Weaponry. Dosyć łatwo się je kraftuje, nie? Blaze powder na dole i tak możemy sobie to w łatwy sposób ogarniać. No i wiadomo, idziemy sobie tu. Wrzucamy to wszystko.
Proszę bardzo. I od razu mogę to wrzucić. No to tu, tu i tu. No, tak to wygląda. A jeszcze wam coś pokażę na szybko. Tutaj kolejną butlę z etylenem zbieram, bo tu już jedna się zapełniła. <laughs> Także fajnie. Jest zapas. Jest zapas tego prądu troszkę jest. Prześpimy się tylko, żeby był ładnie dzień. Ja ściągam noktowizor, aby ładnie te cienie światła było widać, bo na tych shaderach to naprawdę ładnie wygląda. Więc czemu by nie skorzystać? Dobra. Bank, bank. O. Fajne rzeczy są naprawdę na tych wszystkich e, modach, modpackach. Tutaj możemy emeralda postawić i e, wrzucić mu tu i kupić sobie sadzonki czegoś, także nie wszystkie drzewa kupiłem, ale jak widać są, są tu naprawdę fajne drzewka. No kurczę, banana, o, fajnie. Może chlebek bananowy będzie, będzie możliwość zrobienia go. Mm, o, warto to zbudować, bo tu można fajne strzały sobie zbudować. E, właśnie coś takiego, nie? A to nam się zbiera tak naprawdę e, wszystko ładnie tutaj. E, tutaj kurczaka jeszcze miałem. Nie wiem w sumie czemu już nie mam. A i one pióra rzucały i ten, e, ten przedmiot tam to zbierał ładnie. O, i takie właśnie podłączyłem tutaj przewody. Tam po prostu jest uran, lód i ogniwa produkują prąd tutaj tak dookoła. No tutaj po prostu trzcina cukrowa, bo potrzebowałem do książek robienia, a tu, o, proszę bardzo, różne truskawki, nie truskawki tam hodowałem. No i generalnie ja zawsze z tego robię papier. A ciekawe jak ja dam tak. Bom, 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 bom. O, będę mógł książki zrobić. No. Yy, tutaj wam jeszcze pokażę ten domeczek ładnie. No, no proszę, no jak to fajnie robi, nie? Tu, papach, patełeczko. A tu mam kolegę. O, śpi. Mordka. <laughs> Jak taki polski pisarz. No i tu mam tych une, yy, botany pot. Mam różne. Tu są te esencje właśnie, które bardzo potrzebuję. No i tu przeróżne rzeczy. Glowstone, barwniki, nie barwniki, doświadczenia. A pokażę wam trik.
Załóżmy, robimy sobie tak. O. Oczywiście z shiftem i z shiftem wciskamy i to od razu staka nam zużywa. Tak można ładnie sobie szybko levele nabić, tak? Tu już tego troszkę mam, więc yy, fajnie, cieszę się bardzo. Teraz pokażę wam generalnie, jak działa to narzędzie. To. To jest naprawdę fajne i tanie. Na pasku mamy tutaj yy, trzy materiały budowlane. Bierzemy tą szpachelkę, <laughs> kelnię i słuchajcie, no chyba prościej się nie da. Budujemy. Widzicie? To jest dopiero gadżet, nie? Można robić drogi i nie tylko. Widzicie? Naprawdę fajna sprawa. To po prostu dobiera sobie nam w sumie losowo. Andezyt, andezyt, dwa razy wziął andezyt. Ten dach jest trochę niesforny, bo ten gadżet do budowania e, niestety nie działa to. Niby, że to jest mechanika jakby schodów, tak? Ale coś nam tu nie chce zadziałać. Oj. Widzicie, nie mogę nawet je zniszczyć jak normalne schody, muszę z shiftem. No, zakańcza nam się ładnie ten daszek, tak? No dobra, chciałem wam jeszcze pokazać tak na szybko, e, jak to w sumie wygląda u mnie. Tutaj mała modernizacja, mianowicie próbuję zbudować z moda Creative, e, nie, przepraszam, nie z Creative, tylko Create, e, silnik parowy, po prostu nieco bardziej wydajny, bazujący na Blazach. Także tak to wygląda. Tutaj jest dziewięć tych Blaze Burnerów. Trzeba im dostarczyć jakieś paliwo, na przykład w postaci drewna, węgla, a ja chcę użyć tutaj lawy. Także tak to wygląda. Ja tu mam damage od spadania, bo zdjąłem sobie buty. Patrzcie, jak to od razu zmienia. <laughs> Robi soczewkę tam taką. No, ale przynajmniej jak spadamy, to nas nie rani. Także będę tutaj dalej kombinować, bo to jest troszkę e, prototyp. Może uda się to zminimalizować bardziej. Znaczy pompa już chodzi, tutaj jeszcze jedną pompę muszę walnąć, bo to niestety tak grawitacja nie zadziała e, i ją jakoś napędzić. Także wszystko zobaczymy. Tu jest korba rozruchowa po prostu, żeby pompę podpompować. Achievementu już dostałem, także... A nie wiem, czy idzie w drugą stronę? Nie, ona się chyba kręci zawsze w jedną. Oto nasz dokończony silnik parowy. Generalnie sprawa wygląda tak, że czasami jak wbijamy na serwer i chunk nie jest załadowany, E, no tak, on nie jest załadowany. Shift, lewy przycisk myszy i teraz będzie nam się ładować. No i czasami jest tak, że konfig się gubi tego ramienia, więc on nie za bardzo wiedział, co miał robić, ale generalnie tak chwilę obserwuję, to jest ok. No i jak chunk się ładuje, to zawsze, ale to zawsze obraca mi pompy w drugą stronę. Czyli ta miała wpompować, a ta wypompować. Jakby, nie? I muszę to na odwrót przestawić i tak na rozruch, generalnie zamiast kręcić korbą, no bo to jest dość problematyczne, to... O, fajnie to wygląda. To skorzystałem sobie z czegoś takiego, że postawiłem tutaj tank z wodą, bo jego można spokojnie napełnić, nie? I ten y, y, prostą rurę, nie? Fluid pipe z moda Pipes. Bardzo łatwo to działa, tak? Taka dosłownie prosta mechanika. A tu przełączam po prostu tank jako, jako bucket mode i po prostu napełniam sobie prawym przyciskiem myszy, nie? Tak na start po prostu, żeby trochę wody miał. No bo tu jednak trzy tłoki napędza, napędzane yy, są przez to. O, tu dostał achievementa. Napisamy gzy. No, także silnik jest dokończony. Tutaj jeszcze zmodernizowałem, aby więcej tej lawy było, bo on więcej zużywał, chyba więcej zużywał tej lawy, niż był w stanie napełnić. Także poszerzyłem to na trzy na trzy, a było trzy na jeden, tak? Także jest tego trzy razy więcej. W sumie mamy dziewięć kotłów takich, które się będą napełniać lawą. No i mam nadzieję, że to pomoże. Tak chwilę obserwuję, wygląda to wszystko ok. No i zobaczymy, jak się przeteleportuje. A, i ważna sprawa, bo yy, gdy maszyna rusza, to nie mamy, nie mamy mm, możliwości wyboru, w którą stronę ma, mają się obracać yy, wał korbowy. Tak? Nie wiem, czy jest to jakoś do ustawienia. No to tutaj po prostu musiałem postawić yy, przekładnię, tak? Która nam neguje. Czasami muszę wyłączyć, włączyć i wtedy jest ok, bo taśmy muszą obracać się w tą stronę, tak? Aby te puste wiadra yy, szło, szły do tej skrzyni przez tą taśmę, tak? Ta taśma obok po prostu je napędza, tak? Możemy sobie stanąć i whip. I fajnie wygląda. Ramię jest napędzone, także nie ma tutaj wielkich problemów z tym. Yy, chyba idzie zabudować w ogóle te zębatki. <laughs> Spróbuję. A co mi szkodzi? No i zobaczymy. O wow, działa. Wygląda fajnie. Widzicie? Naprawdę wygląda to fajnie, ale czy tym miedzianym też możemy?
Nie, tym miedzianym nie możemy. Możemy tylko tym zabudować. Także no coś fajnego. Wygląda bardziej profesjonalnie. Rzucimy sobie te przedmioty tutaj. To jeszcze nam się chyba przyda. A właśnie, jak zrobić wiadro z lawą, to można te esencje z, te, z tego moda. Eee, cztery takie esencje i wiadro wrzucamy do środka. To mi bardzo, bardzo przydało się. Choćby, żeby na start zasilić te tu, nie? Ale widzę, że to ramię sobie radzi z tym. Wody jest mniej, nieco mniej, ale no, bo tu jedna pompa pracuje, tak? Ale na razie nie potrzebujemy więcej. Grunt, że to wszystko fajnie działa. Że jestem zadowolony. Naprawdę coś fajnego. O, tu nasz dzik. Dzika świnka. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze nie dokończyłem budynku, ale z czasem go zbuduję. Jeszcze zobaczymy, co tutaj się dzieje. Widzę, że tu powstaje mały Lordaeron. Oho, tu już jest brama, patrzcie. Szary. Ładny budynek, naprawdę. No dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, hej.